Cześć, tutaj Tomasz Migdałek, blog Birofile, blogspot.com. Dzisiaj kolejna recenzja. Zajmiemy się piwem z browaru kontraktowego, nowego browaru kontraktowego. Browar nazywa się Chmielarium. Chmielarium warzy swoje piwa w Zodiaku, tak jak wiele innych browarów kontraktowych. Prawdziwe zagłębie ta Kłodawa. Piwo nazywa się Pompa Chmielu. Jest to piwo w stylu American India Pale Ale, czyli kolejne AIPA na naszym rynku. Ekstrakt 17,2, barwa 8,5 SRM. Teraz się robi moda, żeby też ten parametr podawać. Goryczka 63 IBU. Skład: woda, słody Pale Ale, Carahell pszeniczny, chmiele Simcoe i Citra. Dobry zestaw. Drożdże US 05, alkohol 6,5%. Data przydatności do spożycia 5 marca 2015. Rzut oka na etykietę. No, etykieta nie jest mocną stroną tego piwa. <laughs> No, pod względem graficznym tutaj tak generalnie MS Paint albo i PowerPoint. Mniej więcej ten poziom, ale to też nie jest najważniejsze, bo zawartość butelki się liczy, a nie etykieta. O tym pamiętajmy. No ale generalnie graficznie to za dobrze nie wygląda, za to jest komplet informacji, wszystkich niezbędnych informacji. Jest nawet ten parametr kolorystyczny podany SRM, także za to oczywiście plus. Kapsel czarny goły, więc nie przedłużając, otwieramy. Otwieramy i sprawdzamy, co tam w środku. No, zapach bardzo amerykański, bardzo. Akcenty tropikalne, akcenty żywiczne. Są cytrusy, trochę grejpfruta, trochę limonki. Jest też nuta słodowa, delikatnie karmelowa w zapachu. No, trochę jest karmelu. Zobaczymy, co będzie się działo po przelaniu piwa do szkła. No, piana tutaj się zaczęła tworzyć, bardzo bujna. No, za to oczywiście plus. No, jak ładnie ta piana wygląda w tym szkiełku, naprawdę.
Ok, barwa bursztynowa, piwo opalizujące. Nie ma chyba informacji, czy jest niefiltrowane, ale wygląda na to, że jest niefiltrowane. Jest opalizujące, jest bursztynowe. Bardzo ładne. Piana bardzo ładna, z przewagą drobnych i średnich oczek, z fajną taflą. Sama piana jest barwy ecru, kremowej takiej. Wygląda na zwartą dość. No naprawdę, naprawdę wizualnie piwo się prezentuje okazale. Zobaczcie. Bursztynowe, zmętnione lekko. Do tego piana bardzo przyjemna, błyszcząca, zwarta. No, wygląda to naprawdę nader przyzwoicie. Co w zapachu ze szkła? Jeszcze więcej owoców tropikalnych, takich słodkich, dojrzałych. Są cytrusy, troszkę żywicy, troszkę ziół, ale owoce tropikalne no, na pierwszym planie. Takie słodkie, dojrzałe owoce tropikalne. Bardzo przyjemny aromat. No, naprawdę bardzo dobrze to pachnie. Bardzo zachęcająco, zatem nie mogę już się doczekać. Próbujemy. Wasze zdrowie, Chmielarium, pompa chmielu. Bardzo dobre. Bardzo dobre, z wyraźną podstawą słodową. Taką leciutko karmelową, przyjemnie słodką, troszkę landrynkową wręcz. Na drugim planie jako kontrę do tego mamy naprawdę konkretną goryczkę, bardzo przyjemną goryczkę, krótką, niezalegającą, w takim ziołowo-grejpfrutowym charakterze, lekko pikantną nawet. Piwo jest dość, dość mocno wysycone chyba.
Wysycenie jest spore, więc odrobinę drapie w przełyk. Może to jest taki tutaj drobny zgrzyt, a z drugiej strony dodaje to rzeźkości, więc to zawsze jakoś można słabsze i mocniejsze strony takiej sytuacji znaleźć. Ale jakby to nagazowanie trochę tutaj potęguje taki efekt lekkiej pikantności tej goryczki, która w sumie zyskuje dzięki temu taki niejednoznaczny, lekko przyprawowy charakter, więc generalnie też to można zaliczyć na plus. Generalnie piwo dostarcza dość ciekawych doznań. Ma bardzo intensywny aromat owocowy z lekkimi dodatkami ziołowymi. Słodowość, taka typowa, czysta słodowość jest w zapachu raczej niewyczuwalna. Może jest taka delikatny karmelowy akcent. Ale to naprawdę jest delikatny akcent. Generalnie aromat jest mocno zdominowany przez chmiel, przez akcenty tropikalne, owocowe i to jest super. W smaku jest podobnie, to znaczy mamy intensywną owocowość, taką perfumowaną, która się cały czas zaznacza, jest obecna w trakcie picia tego piwa. Do tego mamy nieco słodyczy, takiej landrynkowej, bardzo dobrze zbalansowane. Bardzo dobrze zbalansowane. Nagazowanie wysokie. Piwo cały czas pracuje. Piana się zredukowała do kożuszka, ale ten kożuszek wygląda sympatycznie i generalnie fajnie. Naprawdę bardzo eteryczne piwo. <clears throat> Bardzo fajne aromaty tutaj wyszły, przede wszystkim z Simcoe, które potwierdziło swoje właściwości aromatyczne przy okazji Pale Ale z Birbanta. Teraz tutaj też mamy Simcoe, dodatkowo mamy citrę, która wnosi taki cytrynowo-limonkowy akcent do tego aromatu. Naprawdę bardzo udana IPA. Ciężko się do czegoś przyczepić. Może odrobinę niższe wysycenie, ale to są detale tak naprawdę. Bardzo dobrze zbalansowane piwo. To mi się zawsze podoba, zwłaszcza w IPach, kiedy mamy ten balans między słodowością, która tutaj jest bardzo wyraźnie zaznaczona, a chmielowością, goryczką, wytrawnością, która również jest bardzo wyraźnie zaznaczona. 63 IBU tutaj swoje zadanie spełnia.
I w sumie tylko pić, tylko pić. Kolejne bardzo ciekawe piwo, kolejna nowa inicjatywa, którą myślę warto śledzić. Naprawdę bardzo dobry aromat. Super, taki perfumowany, owocowy. Bardzo, bardzo mi się to podoba. Słodki przy tym dość jest ten zapach też. Bardzo dobre piwo, polecam. Pompa chmielu. W ogóle jak zobaczyłem etykietę i się nie wczytałem się w kontretykietę, gdzie jest napisane American India Pale Ale, to przez moment myślałem, że to jest jakiś pils. Dlatego, że etykieta zielona, pompa chmielu, solidnie chmielony lager. <laughs> Tak mi się to skojarzyło w pierwszym momencie, ale okazało się, że jest to AIPA i do tego naprawdę bardzo dobra AIPA, więc polecam. Polecam smaczne piwo. Dobre. To tyle z mojej strony. Tomasz Migdałek, blog birofile, blogspot.com. Pijcie dużo dobrego piwa. Wasze zdrowie, cześć!